Witajcie, moi drodzy, tu zamarznięte włosy vlog. Dosłownie to są sopelki. Wracamy na basen, jest minus osiem stopni. W taki sposób właśnie procesuję informacje, bardzo spóźnienie. E, jakby to przecież było logiczne, że jak mam mokre włosy i wyjdę na minus sześć stopni, to zaraz będą soplami, ale nie, <laughs> jakby nie dla mnie, kochani. Ogólnie muszę się wam pochwalić, bo mój dojazd na basen to jest idealny przykład toposu życie jako igraszka bogów i dojazd tam nigdy nie jest pewny. Nieważne jak wcześnie bym wstała, bo w sumie to nawet nie od tego jest <laughs> zależne. Mogę wam wymienić y, moje ulubione incydenty. Dla jasności jest, że jeżdżę z moją współlokatorką. Jeden, decyzja o tym, żeby wsiąść w tramwaj, który był na rondzie, na cichy kącik. Dla ludzi, którzy nie wiedzą, no nie są z Krakowa po prostu, to jest tak, że z ronda na Grunwaldzkiego nie może pojechać tam, w tamtą stronę na cichy kącik, tylko musi zrobić kółko przez całe Stare Miasto. I to absolutnie nie jest szybko. Jednak my i tak podjęłyśmy taką decyzję, nie wiem czemu, nie, to było tak nieprzemyślane. Potem wysiadłyśmy gdzieś na Stradomiu i próbowałyśmy autobusem dojechać, ale nie da się ufać autobusom w Krakowie. Więc yy, skończyło się tak, że musiałyśmy odrabiać godzinę później. Numer dwa to moment, w którym yy, okazało się, że tramwaje nie jeżdżą na cichy kącik, a my stałyśmy tam na tym przystanku, tak nie wiem, no z pięć minut co najmniej i po prostu nie patrzyłyśmy na komunikat i również nie zwróci... Czekajcie. Nie, znowu mi wpadła próbka perfum za grzejnik. Szczęście zbieram deski ze śmietnika, żeby potem coś na tym namalować, więc łatwo było przepchać. Wracając, nie było również dla nas zupełnie dziwne, że nikt na tym przystanku oprócz nas nie stał, co y, ogólnie zawsze tam ktoś stoi, bo to jest miejsce przesiadkowe, więc w momencie, w którym się zorientowałyśmy, to był, był najbardziej improwizowany dojazd w moim życiu. O dziwo zdążyłyśmy. Numer trzy. Yy, moment, w którym rondo, przez które muszę przejechać, żeby w ogóle dotrzeć do jakiejś cywilizacji krakowskiej, rozjebało się. I to oczywiście tylko w stronę basenu, więc nie było opcji dojechania tam jakimkolwiek środkiem transportu publicznego. W sensie można było próbować autobusem, <laughs> ale dlatego jest tak dużo problemów głównie z tym, że jak bardzo bym chciała na moim etapie przystanku, czyli jakaś jedna trzecia trasy, już żywa dusza się nie wciśnie tam. Więc stąd wynika cały problem z dojazdem. Moim poświęceniem było wydanie trzynastu złotych na Bolta, którym i tak nie wierzyłam, że zdążymy, bo było raz późno, dwa były korki, jak to no, rano, i zdążyłyśmy. Spóźniłyśmy się tylko trzy minuty. Nie wiem jakim cudem, ale bogowie ewidentnie tamtego dnia uznali, dobra, niech będzie. Wczoraj nic nie nagrywałam ze względu na to, że byłam z osiem godzin na uczelni i to jeszcze w najgorszym układzie typu wykład, trochę przerwy, wykład, trochę przerwy, wykład i oczywiście wszystkie wykłady były w zupełnie innych miejscach. A ja nienawidzę takich interwałów edukacyjnych i byłabym tylko zirytowana tym, że jeszcze muszę dodatkowo nagrywać, więc oszczędzę nam tego wszystkim. Ale muszę wam pokazać, w jakim stroju byłam wczoraj, ponieważ dzisiejszy odcinek to jest sequel do odcinka, że to jest jedyna okazja w roku, kiedy mogę wyglądać jak choinka.
Myślę, że na miarę Shreka dwójki. Tak co najmniej. To jest właśnie sequel stroju, bo Dominik wrócił po swój sweter świąteczny, więc ja uznałam, okej, co mogę zrobić bardziej niż ta czapeczka? Kto powiedział, że nie można założyć światełek na wykład? I wiecie, co jest najlepsze? Yy, wykład, na który poszłam w nich, znaczy oprócz tego, że było ich kilka, ale pierwszy wykład, na którym byłam, był o świetle w Bizancjum! Czy to nie jest idealne, że rozmawialiśmy o świetle i ja świecę? Ogólnie chyba widać tutaj inspirację Myron z TikToka, którą wam kiedyś pokazywałam, jakby po prostu coraz bardziej idę w stronę wyglądania jak Harper z Czarodziejów z Waverly Place. Tego swetra nie ubierałam przez dwa lata, więc jest tu plama, która jest tu dosłownie dwa lata oraz dziura, która uważam, że bardzo wzbogaca ten look. Kocham to, że yy, powiem na przykład mojej mamie, że hej, chciałabym taką plisowaną spódnicę w kratę, to nie, nawet nie było do tego stroju i no, czy pójdziesz ze mną na lumpy, ja bym sobie poszukała i ona jest jak, jest w domu. I zawsze wszystko, co sobie wymarzę ciuchowo, jest w domu. No i tak zyskałam nową spódnicę. I możecie się zapytać, Ala, nie było ci może zimno? I odpowiedź brzmi nie, co jest bardzo dziwne, bo było z minus pięć stopni i strasznie padał śnieg. Ale ten sweter jest super ciepły, ja pod spodem mam golf. Nogi mam przyzwyczajone przez to, że w Bielsku po prostu cały chód idzie na nogi, więc jestem dość, no, przygotowana na to. Poza tym no, mam ocieplacze. Tutaj było najchłodniej, ale też git. Aha, i na, mam też spodenki, żeby mi było na pewno ciepło w dupę. Bardzo dużo ludzi się na mnie patrzyło. E, nawet w Wawelu, bo mieliśmy <laughs> zajęcia na Wawelu, byłam tam w tej czapce i w tych światełkach. Aha, możecie też się zastanowić, gdzie wsadziłam lampki. Lampki są ogólnie na baterię i mam ten włącznik tak tutaj, jak mam gacie i się całkiem dobrze trzyma. Też te dodatkowe spodenki jakby bardzo pomogły. E, jedyny problem z tym outfitem jest taki, że tutaj po tej stronie mam lampki i one tak trochę mi blokują szyję, przez co cała była trochę spięta. Nie jest to najbardziej niewygodny outfit na świecie. Można byłoby zrobić lepiej zresztą, bo potem byliśmy na obiedzie i taki Jacek <laughs> dał mi kilka sugestii, pomysłów, jak można jeszcze ulepszyć ten pomysł. Może doczekamy się trylogii, zobaczymy. Znaczy, nie, w sumie nie w tym roku, bo jutro mam ostatnie zajęcia na uczelni. Zabawne jest to, że wyglądam trochę jak taka anime laska, co nie? W sensie, te kucyki, to jeszcze mam teraz bardziej mocno niebieskie włosy, ta spódniczka, jestem like... Mm. No tak, myślę, że jest to godny sequel pierwszego outfitu. Chciałabym być statyczna, ale nie potrafię. Ogólnie Dominik, mój serdeczny przyjaciel, dał nam wszystkim kartki. Czekajcie, potrzymasz?
Mhm.
Tak, żeby było widać i chcemy zrobić open boxing. O Jezu, jak ja okropnie otwieram koperty.
Ja tak robię.
Już chyba, ale nie, nie wiedziałam, że ona jest kwadratowa. Śliczna, dziękuję bardzo. A tu mam życzenia, których nie pokażę. Teraz lecimy z Patrycji.
Wow. Ojej, też dostałaś śliczną. Kurna, ale jest zimno. Ja nie wiem, czy ja tyle śniegu widziałam w swoim życiu. Nie no, widziałam, ale na pewno nie niedawno. Kiedy tutaj tak pruszy, mam dla was e, historię typu śmieszną. Hit też tak zwany. Jako że jest to dzisiaj, dzisiaj jest sequel, to e, będzie to w nawiązaniu do odcinka ostatniego, czwartego vlogmasa. I staje się bardzo autotematyczna, nie sądzicie? Znaczy, chyba trochę cały YouTube na tym polega, czyż nie? To ogólnie jakiś random pod y, czwartym vlogmasem napisał mi, że ej, koniec vlogmasów, coś tam. Nieważne, treść, treść jest naprawdę nieważna w tym momencie. No więc ja odpisałam jak do jakiegoś Maćka lat piętnaście, <laughs> jak wygląda sytuacja. I temat zamknięty, co nie? Ale kilka godzin później y, uniwersum mnie uświadomiło, znaczy kurwa, uniwersum mnie uświadomiło, po prostu to sprawdziłam, bo tak jakby, no ja kojarzę swoją sekcję komentarzy, tam nie ma za dużo zaskoczeń, że tak powiem. I okazało się, że jest to osoba, która jest jakoś bardziej zaznaczona w świadomości publicznej. Nie powiem wam kto to, bo jakby ja lubię dodatkowe wyświetlenia pod vlogmasami i możecie to sprawdzić tak samo jak ja, wystarczy tylko kliknąć w niego. Kurwa, palce mi odmarzają, ale dobra, już dokończę, albo nie. Taki ziemniak to jest porcja, którą się najem, w sensie, bo ja jem bardzo mało ziemniaków, jak jem ziemniaki, to dlatego, że ktoś w moim domu rodzinnym je robi. Może zrobię jeden i pół. Czy można zostawić ziemniaka tak przekrojony? Nie wiem, to jest bardzo nienaturalne, żeby tak przekroić ziemniaka i zostawić go w tym worku z innymi ziemniakami, ale on będzie przekrojony. Ale z drugiej strony, czy nie wiem, uniwersum się zawali, jeśli to zrobię? Dobra, nie, będzie test. Czy jeden ziemniak mi wystarczy na obiad? Z drugiej strony, bo pewnie będę robić dwa jajka sadzone. Tak spróbujemy dwa, bo przecież jeszcze może coś z tego odejdzie nam, tak? No bo nie wiadomo, jakie one tam są. Zostawiłam sobie konkluzję mojej wcześniejszej wypowiedzi na obieranie ziemniaków. Yy, więc wracając, chciałam powiedzieć, że cała sytuacja jest turbo zabawna i jeszcze to, że ja tak bardzo powoli interpretuję rzeczywistość i jeśli dobrze rozumiem, a jak już wiemy, interpretowanie faktów nie jest moją najmocniejszą stroną. Znaczy, to trochę nieprawda, po prostu mam bardzo, bardzo wybiórczą percepcję. E, to już jest do samej osoby <laughs> zainteresowanej, bo prawdopodobnie oglądasz te vlogmasy tak, no bo z jakiegoś powodu zdecydowałeś się napisać. Także Maćku lat piętnaście, miło, fajnie, dzięki. Bardzo losowo, ale miło. <laughs> Żeby dobrze opowiedzieć tą historię, będę musiała najpierw skończyć skrobać te ziemniaki, więc zaraz wracam. No i Jezu, ty pół ziemniaka za dużo. Dlatego nie robię ziemniaków, bo jakby zawsze mam nadzieję, że będzie super, będzie smacznie i nigdy nie wychodzi. Teoretycznie mogę gonić mój niedościgniony ideał ziemniaka, ale pytanie, czy warto? Zaczęłam wam mówić jeszcze jedną anegdotę, ale czuję się bardzo źle, więc yy, to na dzisiaj tyle. Pa!
Czyli?
Czyli papa, hejka widzowie.
Do widzowie.
Pa, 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 hejka widzowie.
Zostawiajcie subskrypcje, lajki, komentarze.
Lajkujcie, subskrybujcie. Lajkujcie, subskrybujcie.